Rekordy w Lidze Mistrzyń, czyli kto naprawdę rządzi w Europie i czy ktoś jest w stanie ich dogonić. Cześć, tu Weronika Możejko. To miejsce, gdzie króluje kobiecy futbol. Dzisiaj bierzemy na tapet elitę elit, kluby, które zapisały się złotymi literami w historii Ligi Mistrzyń. Jeśli mówimy rekordy, od razu trzeba powiedzieć jedno słowo. Lyon to absolutny gigant. Osiem tytułów Mistrzyń Europy. Drugi w kolejce Frankfurt i tylko cztery. Różnica jest tak duża, że przez lata nikt nie był w stanie się do tego zbliżyć. Ale Lyon to nie tylko puchary. To też cała masa rekordów indywidualnych i drużynowych. Najwięcej rozegranych meczów w historii rozgrywek, najwięcej zwycięstw, najwięcej strzelonych goli. I to w dużej mierze dzięki zawodniczkom, które stały się legendami. Ada Hegerberg, najlepsza strzelczyni w historii Ligi Mistrzyń. Gra w Lyonie od dwa tysiące czternastego roku i wciąż bije kolejne rekordy. Do tego to ona zdobyła najwięcej goli w jednym sezonie. Wynik, który wygląda wręcz kosmicznie. A jej koleżanka z drużyny, Wendie Renard, ma najwięcej występów w elicie. Kapitanka, liderka, ikona. Jednym słowem, to co zrobił Lyon, trudno będzie komukolwiek powtórzyć w najbliższych latach. Ale spójrzmy szerzej. Kto jeszcze zapisał się w historii? Frankfurt. Cztery tytuły. Dużo? Ale ostatnie lata to już nie ta sama siła. W tym sezonie odpadli w eliminacjach po starciu z Realem Madryt. To pokazuje, jak daleko im do dawnej formy. Barcelona. Trzy puchary. I to właśnie w dumie Katalonii wielu ludzi widzi drużynę, która może w końcu rzucić rękawice Lyonowi, bo to nie tylko jeden z najlepszych zespołów na świecie, ale też klub, w którym gra nasza Ewa Pajor. Jeśli ktoś z nowej generacji ma sięgnąć po kolejne trofea, to właśnie Barca. Po dwa tytuły mają Turbinę Poczdam, dziś już bez dawnej potęgi, Umea, legenda szwedzkiej piłki, Arsenal, jedyny angielski klub, który do tej pory podniósł ten puchar, Wolfsburg, ekipa, która wciąż ma potencjał, żeby coś dorzucić do kolekcji. I wreszcie Duisburg, który zamyka listę z jednym trofeum. To cała lista. Tylko osiem klubów w całej historii sięgnęło po triumf w Lidze Mistrzyń. Wyobrażacie sobie? Tyle lat rozgrywek, a grono zwycięzców jest tak wąskie, że można je wyliczyć na palcach obu dłoni. No więc pytanie brzmi, kto może to grono poszerzyć? Do tej pory nie wygrały jeszcze takie potęgi jak Chelsea, Bayern czy żaden klub z Włoch. Mają budżety, mają gwiazdy, ale ciągle czegoś brakuje. Może to właśnie w tej edycji wydarzy się coś wielkiego? Może doczekamy się nowego triumfatora? Dajcie znać w komentarzach, który klub spoza dotychczasowych zwycięzców, waszym zdaniem, ma największe szanse na wygranie Ligi Mistrzyń. Chelsea? Bayern? A może ktoś kompletnie inny? Jedno jest pewne. Lyon ustawił poprzeczkę tak wysoko, że każdy kolejny rekord to będzie historia na lata.